Cześć wszystkim! W dzisiejszym filmie zajmiemy się tematem kodu błędu P0353, który oznacza awarię obwodu cewki zapłonowej C, pierwotnej wtórnej. Ten kod błędu może być frustrujący, ponieważ może powodować różne objawy, takie jak szarpanie silnika, problemy z rozruchem, a nawet całkowity brak możliwości uruchomienia samochodu. W tym filmie wyjaśnię, co oznacza kod błędu P0353, jakie są jego najczęstsze przyczyny i jak można go naprawić. Pokażę również, jak zdiagnozować problem za pomocą prostego multimetru. Jeśli masz problemy z kodem błędu P0353, koniecznie obejrzyj ten film. Kod błędu P0353 oznacza, że w Twoim samochodzie wystąpił problem z cewka zapłonowa C. Cewka zapłonowa jest odpowiedzialna za wytwarzanie wysokiego napięcia, które jest potrzebne do zapłonu mieszanki paliwowo-powietrznej w cylindrach. Istnieje kilka możliwych przyczyn kodu błędu P0353, uszkodzona cewka zapłonowa C, uszkodzony przewód zapłonowy, uszkodzona świeca zapłonowa, uszkodzony moduł sterujący silnika, ECM. Objawy kodu błędu P0353 mogą obejmować trudności z uruchomieniem silnika, nierówną pracę silnika, spadek mocy, zwiększone zużycie paliwa, zapalenie się kontrolki check engine. Aby zdiagnozować kod błędu P0353, należy odczytać kody błędów za pomocą skanera OBD2. Sprawdzić cewkę zapłonowa C pod kątem uszkodzeń. Sprawdzić przewody zapłonowe pod kątem uszkodzeń. Sprawdzić świece zapłonowe pod kątem zużycia i uszkodzeń. Sprawdzić moduł sterujący silnika, ECM, pod kątem uszkodzeń. Aby naprawić kod błędu P0353, należy wymienić uszkodzona cewkę zapłonowa C. Wymienić uszkodzony przewód zapłonowy. Wymienić zużyte lub uszkodzone świece zapłonowe. Naprawić uszkodzony moduł sterujący silnika, ECM. Kod błędu P0353 może być powiązany z następującymi kodami: P0351, P0352, P0354, P0355. Jeśli potrzebujesz nowych świec zapłonowych, możesz je kupić w sklepie Auto 24.
Auto 24 oferuje szeroki wybór świec zapłonowych od różnych producentów. Kod błędu P0353 oznacza, że w Twoim samochodzie wystąpił problem z cewka zapłonowa C. Aby rozwiązać ten problem, należy zdiagnozować przyczynę usterki i wymienić uszkodzona część. Jazda z kodem P0353 może być niebezpieczna, ponieważ może to prowadzić do wypadnięcia zapłonu, szarpania silnika i utraty mocy. W najgorszym przypadku może to spowodować uszkodzenie katalizatora. Zaleca się jak najszybsze naprawienie tego kodu. Naprawa kodu P0353 może być wykonana samodzielnie, jeśli masz odpowiednie narzędzia i wiedzę. Jednakże, jeśli nie jesteś pewien swoich umiejętności, najlepiej jest oddać samochód do mechanika. Aby zdiagnozować kod P0353, należy wykonać następujące testy. Sprawdzenie świec zapłonowych. Sprawdzenie przewodów zapłonowych. Sprawdzenie cewki zapłonowej. Sprawdzenie wiązki przewodów. Koszt naprawy kodu P0353 u profesjonalisty może się różnić w zależności od warsztatu i lokalizacji. Zazwyczaj koszt naprawy wynosi od 200 do 500 zł. Tak, kod P0353 może być również spowodowany innymi problemami mechanicznymi, takimi jak uszkodzony czujnik położenia wału korbowego, uszkodzony czujnik położenia wałka rozrządu, uszkodzony moduł sterujący silnika, ECM. Kod P0353 to poważny kod usterki, który może prowadzić do problemów z prowadzeniem pojazdu. Jeśli zauważysz ten kod, zaleca się jak najszybsze naprawienie go.